Siemanko, w moim odcinku ze serii, odcinek trzeci. Dobra, jeśli odcinek wam się spodobał, no to zostawcie dużo lajków i subskrypcji. Let's go. Dobra, zaczynamy. Dzwonię na policję, koniec! Tu, tu.
On chyba uciekł.
Halo? Policja?
Ha- halo, dzień dobry.
Był tu włamywacz. Za sto złotych obóz, taki za dwie gwiazdki, nawet lepszy od tamtego.
Proszę opisać sytuację. Coś się dzieje?
Zabi- zabombardował jedno dziecko. Nie wiem, gdzie poleciało, ale kolejną uratowałem.
Mam pytanie, jest pożar?
Tak.
No to proszę najpierw to mówić, bo trzeba straż pożarną wezwać.
Ach, ale wie pan, że ja jestem dzieckiem. Mam cztery lata, to coś cud, że umiem zadzwonić na policję i od- za- uratować dziecko.
No dobrze, to ja wezwię.
Dobra, policjant jest dziwny, dzwonię do innego. Pip. Halo, dzień dobry, policjanta.
Dzień dobry, co się...
Pali, pali się e, obóz za sto złotych. E, uratowałem jedno dziecko, jako czterolatek. E, może pan co zrobić?
A wie pan, jaka jest ulica?
E, już tam sprawdzam. E, ulica Dębowa, e, numer tam... Jaki tam numer? jedenaście.
Dobrze, za około pięć minut powinniśmy...
Ale tylko, że już go nie mam, ale myślę, że pan jakieś kroki tam znajdzie. Czy, i, propor, I żeby mieć pomocnika przydałoby się, bo jeden, żeby patrzył, gdzie on jest, a jeden, żeby przeszukiwał.
Będziemy się trochę... Będziemy tam patrzeć, co się da zrobić. Najpierw wezwę policję.
Dobrze, dobra. Chwila, co się stało? Co? Nie no! On... E, pan żyje? Chyba nie żyje. Gdzie tutaj są bronie? Dora, tutaj są bronie. W sumie jak bawiłem się, lubiłem się bawić jako snajper. No dobra, to się pobawimy. Ej, ty typie, odejdź od nas! Dobra, strzelę byle gdzie, to może się wystraszy. BUM! Kurde, nie, nie wystraszył się. Aha, no to jednak nie słyszeć. Nie. Dobra, trzeba go pochować, tylko gdzie? A to co to jest tak w ogóle? Nie no, kurde, no to jak? Do wody dawaj go! Albo wiesz co, pobawmy się nim. Żartuję, nie. Do wody. Pa, pa. No rzucaj go! <laughs> O nie! Bratani się topi! O nie, bratani się topi, idę mu pomóc. O. Idę mu pomóc. Szybko pomagam. O. Hania, uratowałem twojego brata. Twój, wiesz, twój bratek cię topił. Musiałem mu pomóc.
Dzięki.
Dobra.
Ej, nie mogę uwierzyć.
Mhm.
On zabił go.
A on był dla nas taki miły, nie mówił nic o maku.
No. No właśnie, to, to temu powinniśmy zrobić z tym maku. Ale kurde, nie możemy go znaleźć. Nie no, ten obóz trzeba już opuścić, moim zdaniem.
Przydałoby się, ale boję się, że te dzieci, znaczy ten...
Nie no, ja jestem odważny, musimy to zrobić.
Już, jo...
Skoro nasi rodzice powiedzieli na wakacje, to nic nie zrobimy. Ja biorę wszystkie pożywienia i idziemy.
Puść go, puść go, rozumiesz, puść ten wózek.
Ostatnio jakby co dorosłem, więc mam już kropka sześć pięć.
Tak, ale no trudno, nie da się go ożywić.
Nie no. Jak...
Potem coś zrobimy z tym.
Nie no, ja go wezmę do grobu. Jestem jakoś ciężki przecież. Znaczy ciężki. W sumie... Nie no, już nic się nie da w sumie zrobić z nim. Papa. Potem dam znać, jak wszystko się dobrze zakończy. Jeśli się w ogóle uda, bo wątpię. Chodź, idziemy. Musimy zamknąć ten obóz. Nawet zmieńmy tą tabliczkę. Zamknięte na zawsze. Zamknięte na zawsze. Kurde, ja autem nie umiem prowadzić, ale umiem prowadzić takimi zabawkowymi. Chodź, jedziemy. Tylko gdzie twój bratek?
Czekaj, br- brat, Kornel, ale boję się, że ten mężczyzna, mężczyzna na, ma nas na oku.
Nie, bo się sobie poradzimy raczej z nim. Chodźmy. A tu są dwie osoby?
Gubię się.
Jeden, dwa.
Cho- daj na rączki cię biorę, bo idziemy teraz autem takim zabawkowym.
Bo jakie zabawkowe? Kosztowało trzy tysiące siedemset. Drogo, co?
Tak, ale my usiądziemy chyba tutaj. Nie wiem, czy się da gdzieś.
Nie, no ja wam już krzesełka tutaj zrobię na spokojnie. Patrzcie, jedno krzesełko i...
O.
O, no i możemy. Fajnie.
Bo ja go będę mieć na rękach.
Nie no, to był taki miły pan. Co teraz z nim zrobimy?
Tak, dał nam jedzenie to, co chcieliśmy.
Ale nie, nawet miał humor taki dobry.
No właśnie.
Może uda się go uleczyć.
Coś wątpię.
Hmm. Chwila. Aha, tata mnie okłamał. Mówił, że to wolniej jedzie. O to to może tyle jeździć. A nie, pięćdziesiąt. Po sześćdziesiąt to może stać się pożar trochę. A i fajnie. Kurde. Dobra, wiem. To nie jest już y, takie, wiesz, gry. Trzeba kontrolować tym autem. Dobra, to jednak będę jeździć może czterdzieści na bezpieczenie, dobra? O nie, stacja! Skręt! O Boże. Dobra, jednak nie wiem. Drift zrobię, bo by się przydało na pewno. Jakby musiał tak, że muszę skręcać tak. Dobra, przyda się.
Hmm.
Myślisz, że uda nam się coś zrobić?
Widać, że naszych tatów nie ma, ale na lotnisku mówili, tylko...
Znając życie, poszli na wakacje. Zawsze tak jest. Zostawiają nas na obozach, a oni se jadą na wakacje.
Tak, tylko że... Ja co tam mówiło na lotnisku? Co tam mówiono wtedy na lotnisku, na wiadomościach, pamiętasz?
Yy, tam coś, że... Nie pamiętam w sumie.
Ja też. No do... To źle, to co musimy zrobić?
Właśnie nie wiem.
Ja chcę się zemścić. M- mam snajperkę.
Ja też, za tego pana.
W sumie lepiej, żeby nikt tego nie widział. A dziecko gdzie damy? Hmm.
Nie wiem, ale ono chyba musi być z nami, bo boję się, że ono też. Mój brat, a jeżeli go stracę.
To co, będę musieć się też dzieckiem opiekować?
Ja się, będziemy jakoś to robić. Jakoś nam się uda to podzielić czy coś.
O, pierwszy raz mamy wolną szkołę. Może skoro nikt nie jest przy nas, to może coś narozrobimy. Zrobimy coś w tej szkole. Hehe. Dobra? Dobra. Trzy, dwa, jeden. Bararararararam. Dobra, kto chce może... Um, co by tam zrobić? Nie no. O, postawię e, R I P i napiszę baba od matmy. Ale będzie. Chwila, wy do tej szkoły też chodzicie? To czy chodziliście, bo teraz mamy, są wakacje. Tak?
No, ja chodziłam, bo brat do przedszkola.
Ale nie no, ja bym, ja bym, ale nie no, ja bym, ja bym zabrał tego pana. Myślę, ja, by, ja bym tego, myślę, że pana bym zabrał i zabrałbym, wiesz. Czekajcie, zaraz przyjadę. Czekajcie tu na mnie. Dobra. Muszę tam coś by zrobić. Może wszystko już tam zrobiłem, ale muszę jeszcze tego pana zabrać, bo w sumie to nie bo jest mądre, że on w wodzie, bo jeszcze będzie szkieletem. Zapomniałem o tym, bo jestem strasznie mądry, ale nie lubię szkoły. <laughs> Kurde, gdzie, gdzie jest jakiś wózek? O, dobra, mam wózeczek.
Nie mogę uwierzyć, że to znowu się dzieje. Już raz przeżyłam coś podobnego.
Gdzie jest ten pan? Nie, ten pan już... Nie ma już tego pana. Chyba wy...
Może on go zabrał.
wyparował. Nie, wyparował pewnie już.
Albo się...
Tak, już tak utopił, że wyparował. Nie no, chodźcie, musimy zrobić ten grób.
No tak, ale nie mamy, nie ma go, a poza tym... Ach, nie wiem, już sama trochę.
Dobra, chodźcie, pomogę wam. Zawsze...
Mm, brat, co to za autko?
No... Jedzie pięć na godzinę, fajne.
Dobra, to ty bierz swoje. Ja też wezmę jakieś.
To jedźcie za mną.
Czekajcie, zaraz wracam.
Hmm? <laughs> Ale dobre.
Nie będę takimi kurduplami, Dobra, tu jest jakiś oszust. U, mama takie super auto.
<laughs> Co twój brat robi? Ej, jadę za nim, bo szybciej jadzie. O nie, przejechałem znowu go. Tylko mnie nie bij, bo już go raz uratowałem.
Nie zamierzam, poczekaj, bo ja muszę jakąś furę ukraść.
Nie, nie kradnij, będą problemy. Chodź do mnie.
Ale mam, powiemy jakby co, przecież
Nie, motocykl, wiesz jak łatwo się zniszczyć na motocyklu?
uwielbiam motocykli. Już kiedyś miałam taką przygodę i jeździłam na motocyklu.
No. Dobra, skoro tak mówicie, no to jedziemy.
Czekajcie, dam maksymalną prędkość.
Tylko jak my tego pana niby, co my z tym miłym panem zrobimy?
Jakim?
W sumie trójka dzieci na tego pana.
Tak, tylko jedno, które ma trzy lata. Niedawno miał urodziny.
Ci pan? Ci ten mały?
Tak.
<laughs> Co on zrobi niby?
Właśnie dużo nie zrobi. Musimy gdzieś znaleźć jakieś miejsce.
Ale mój tata zawsze powtarzał.
Chodźcie, znam, znam takie miejsce, to było jeszcze właśnie z tamtego, jak byłam porwana.
Hmm?
Mój tata mnie tam zawiózł.
No dobra, to idziemy.
Tam się ukrywaliśmy. Za, jeźdźcie za mną.
To chodźmy, Je- jadę za tobą. Tym autkiem on jedzie. Wrum.
Poczekajcie, muszę sobie trochę przypomnieć, w jakim to... Czy to było... Tak, to było tam. Dobra, musimy zakręcić.
Gdzie ty jesteś? A, ty na motocyklu tam. O nie. Jezu, mówię ci, jest niebezpieczny. No, mówiłem. Wywalił. A nie.
O tutaj.
To tutaj?
Tu chyba gdzieś była taka kryjówka.
No okej.
O właśnie, tutaj. Chodźcie.
Okay. Hmm?
Ej, otwórz ją, bo... My... Okej, szybko chodź. I teraz pewnie po... Yy, I teraz kliknijcie tam w lampę.
Hmm?
O tutaj.
W tą? He!
W tą lampę.
He!
Ach, dobra.
Ja, ale kryjówa, zrobimy co chcemy.
Kamery.
Mm, mm, mm.
Mamy tu też bronie. Bomby też są. Pamiętam dobrze, są kamery.
Ile ona waży? Nie, no ona za dużo waży. Dobra, jedziemy.
Gdzie są te małe kaszojady? Muszę je znaleźć.
Mhm.
Pewnie wszystko to wiedzą.
Sprawdźmy na kamery. Mm. Wszystko jest w porządku. Dlaczego tam się coś paliło?
Gdzie jadę?
No nie. Spalił nasze auta. O nie, mam nadzieję, że ten trzylatek nie będzie płakać.
Nie gadaj.
Spalili nasze auta, Hania, co robimy? Chwila.
Nie wiem.
To on wie naszą kryjówkę, chodź, musimy uciekać.
Mam... Ale on może nie znać tego, bo to naprawdę kryjówka w kryjówce przecież.
No w sumie tak.
Sprawdźmy jeszcze raz kamery.
Dobra.
Tylko pamiętajcie, on może teraz się czaić trochę przy naszej kryjówce.
Ja teraz to bardziej popatrzę na naszą kryjówkę. Hmm. Czy chwila. Co tam się otworzyło? Halo, dzień dobry, policja. Koło was jest złoczyńca, to czy złoczyńca, włamywacz, to czy... Nie wiem, co powiedzieć. Gość, który y, jest... Dobra, już spokojnie. Gość, który jest z, y, porywaczem obowiąziców. Jesteśmy dzieciami. Dobrze, i co mamy zrobić? No, co zrobić? Nie wiemy, o co ci dziecko chodzi. Przyjmujemy telefon od plus siedem. Kurde, to co mamy zrobić?
Pewnie pomyśleli, że to żart.
Hmm. Dobra. To ja zrobię dźwięk. W sumie nie, to oni to rozkojarzą. To musimy trójkę dzieci na, na niego. Dobra, zakładajmy tutaj kamizelki, które są mega dobre. Musimy go pokonać. A ten co robi?
Dzieciaczki, gdzie jesteście?
O nie. Dobra, nie. On chyba zna tą kryjówkę. Bo dlaczego się to otwiera tak normalnie?
O, dzień dobry.
O nie. Zakład... Dobra. Bierzcie broń. trzy, dwa, jeden! Pum! trzy, dwa, jeden! trzy, dwa, jeden! Dobra, uciekł. Ale teraz pewnie może pójść za broń. Albo tam kampić. Teraz na kamery chyba sprawdzę. Hmm. Najpierw muszę jakiś strój zmienić, bo na pewno na ten... O, taki, żeby miecz wytrzymały. Gdzie wy jesteście? Dobra, ja sprawdzę, ja jestem najodważniejszy. Ha. Nie ma go, chodźcie. Możemy uciekać. I spokojnie. I zniszczymy kod. Musimy, musimy... Co ty mi celujesz do w głowę? Chodź, idziemy.
On już ma osiem lat?
Co? Ej, ale... Chwila. Aha, okej, dobra.
To może ja sama nie wiedziałam, ile on ma lat.
Pewnie... No może tak.
Chyba powinniśmy uciekać, on chyba już wie, jak tu się dostać. Przecież trochę pokazałeś.
No dobra, to idziemy. Chodź.
Chodźcie wszyscy. Tylko uwaga, on może gdzieś i tak być.
Czekaj, to strzelę byle gdzie. Jeden. I może teraz tutaj jest. Sprawdzajcie na plecy. Dobra, to tędy. Dobra, możemy iść e, strefę banku. E, tam jest takie auto banku, gdzie naprawdę jest...
Gdzie, gdzie ty, Hania, jesteś? Hania!
Już idę, trochę, musiała, trochę się zamyśliłam.
Dlaczego? Czym się zamyśliłaś?
Zamyśliłam się, bo on pewnie na nas patrzył i dlatego teraz tak.
Ale nie wychodź tą stroną, bo tędy tam jest niebezpiecznie. Chodź. Jeszcze ci pożar popali. Ty jesteś przyjaciółką. Hania, o dobra, chodź, idziemy.
Którą stroną w końcu? Bo idę za bratem chyba.
Tędy. I mój tata był kiedyś w banku, w banku pracował, więc ja znam taką jego auto.
Ale rzeczywiście tego nie znałam.
Dobra. Proszę, dobra.
To jest niezłe.
Idziemy teraz tutaj. Teraz tutaj.
Ale teraz jesteśmy tu uwięzieni.
Właśnie. Uwięzieni. Ale teraz, zaraz możemy iść wy- wyjść inną kryjówką. Zobacz, teraz jak tutaj jesteśmy, to trzeba tutaj. I trzeba obracać się tak w prawo, tylko mi na to skaner na to pokażę, bo to wtedy pokażę po prostu, że jest blisko.
Ej, znalazłam jakieś przejście tutaj.
Gdzie? Wiem, właśnie.
Tu.
O dobra, tu pipczy już na czerwono, więc tutaj wtedy jest. I możemy uciec teraz wodą, zobacz. Tylko uwaga!
Wow, a jeżeli...
Mały, przygotuj się pływać.
On jest w banku! Jestem mały.
Szczelmy go snajperką. Trzy, cztery!
Już uciekł.